Możesz się pobawić dymkiem, Grzesiu. ISO muszę tylko zmniejszyć, żeby nam nie głupiało. Chyba będzie dobrze. Dobra.
Viva France!
Dobra. A więc słuchajcie, słuchajcie, kochani, nadszedł ten dzień, ten piękny, słoneczny 31 grudnia, ten super najlepszy dzień, jaki tylko może być dla każdego miłośnika fajerwerków. Jesteśmy pod tą słynną ścianą płaczu. Mamy godzinę, żeby wam nie kłamać, jest... Złapie ostrość wariat, czy nie złapie ostrości? No złap ostrość. O, mamy 8:14, więc u grubego nie ma spania, nie ma opierdzielania się, więc zaczynamy. Tak jak zawsze u nas było na grubo na samym początku, to teraz na grubo będzie na samym końcu. Zaczynamy najpierw delikatnie. Mamy tutaj dymek z kolorami Francji. Ze względu na to, że Grzesiowi bliżej jest do Francji niż do Zjednoczonych Emiratów Niemieckich. Grzesiu, odpalaj waść tego dyma z barwami Francji. I Grzesiu zaśpiewa oficjalnie hymn francuski.
To ty zaśpiewaj! Tobie bardzo dobrze szło.
<laughs> Ale weź nie celuj we mnie tym dymem, ty, mordo.
Co?
Weź tam, o. Deutsch, <laughs> Deutsch, o, weź, bo on pluje, mordo. Nie we mnie, wariacie.
On się pali! On się pali!
To się pali. Ja wiem, że ty chciałeś sobie. Ty jakie...
Alouette, alouette.
<laughs> O, już się skończyło i nie ma. I nie ma. <laughs> Panca, panca, liberale. Jak on fajnie pluł, to chyba był dym z fontanienką.
Chyba tak.
No, czyżby były niedługo Zjednoczone Emiraty Francuskie? O tym dowiemy się niebawem.
No rewolucja.
Rewolucja. Vive la France!
O, ale biały pata, ale dwa się dalej palą.
Tak. No. Taki aromacik fajny, powiem wam.
Uuu, kręciołek!
Taka biodezynfekcja w tym momencie, jak są jakieś komary, kleszcze czy tam inne dzikie węże, to już nie ma. Oczywiście pod żadnym pozorem nie próbujcie nas naśladować. My robimy to w celach wyłącznie rozrywkowych. Zapewniamy wam rozrywkę. Nie jesteśmy wzorem do naśladowania. No dobra, to się skończyło. Dobra, co my tu mamy? Patrz ta, patrz ta. Wariaty, wreszcie gruby też se podpala. Mamy tutaj screamy kufeczko, patrzcie, o taki bajerek. Pyk, Grzesiu, masz tu jedną sztukę. Idź odpal, wariacie.
Co to?
Z pieńka, zobaczymy, czy przeleci przez krzaki. Dawaj, odpalamy screamka.
Pieńka?
Leci screamek. A jak, mordeczko.
Nie ma pieniek.
Jeszcze ma tutaj, jeszcze mam szalonego pączusia. Pączek, pączek, dawaj. Dawaj, stawiaj na tym, zobaczymy, czy wzbije się w powietrze. Co się stanie, jak odpalimy pod krzakiem? Przeleci przez krzaka, czy rozbije się o krzaka? No.
O, paździochowe, ty. Powiem ci, nie ma co odpalać z tego. Mamy teraz, patrzcie, Crazy Donata, donacik, donaty każdy zna, patrzcie, jakie fajne, słodkie pączusie. Kaczor, weź tu japę, postaw, będzie zdjęć na miniaturę. Weź trochę niżej. O, patrz ta. O, donacik, luźne strzelanie, Bademaj kaczorek. Ty zobacz, ty.
Badaj kaczorek. Co to?
Zobacz, patrz na tego pączka.
Co to?
Nie przypomina mi pączka, przypomina mi żółwia. Dawaj, ale postaw może na betonie, bo ten pustak jakiś trefny jest.
Mi to przypomina ten.
No.
Dom tych, teletubisiów.
Dom Teletubisiów? Mi to przypomina jakiegoś turtlesa. Dawaj, odpalaj. Wariata, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Zaraz mamy dymki. Poleciało, odbiło się od gałęzi.
Ty, dobry.
Czyli pączek lepszy jest od UFO tripleksowego. A nie, od UFO klaskowego. Dobra. Mamy takie fajne oto dymki od Jorgusia, proszę bardzo. Takie o czerwony, zielony, niebieski, żółty, nasza kochana ściana. Zawsze coś na niej pisaliśmy, jak widzicie, te napisy znikają, oprócz tam kocham Machonego, to ktoś se narysował.
Makerem.
Kaczorek, jakiego chcesz dymka, wariacie?
Ja?
No. Czerwonego, może jakaś lożka cię ogląda, narysuj serduszko.
Ojej, cały czas te serduszka.
Dla przyszłej świnki, jakby jakaś świnka wolna była, to kaczorek przytuli.
<laughs> Co chwilę wolny.
On cały czas wolny jest, wiecie. A ja wezmę zielony, ja lubię kolor zielony. I idziemy sobie coś tam ładnego narysować dla widzów. Oczywiście pod żadnym pozorem takich dymów się nie trzyma w ręku, ze względu na to, że trzeba czytać instrukcję obsługi. My to robimy ze względu bezpieczeństwa, na własną odpowiedzialność może tak. I tam trochę w prawo, Grzesiu. O, ja narysuję zieloną koniczynkę. O, rozkokosił się.
A ja narysuję kwiatka.
I...
Spróbuję chociaż.
La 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 la. Każdy pewnie pomyślał, że narysuję jakiegoś ptaszoka.
Właśnie, w twoim stylu. O, coś mi nie wyszedł ten kwiatek.
Ty, ale czas palenia jest, powiem ci, króciutki tych dymków.
No, strasznie.
Już skończył się. Co to miało być? Miało być serduszko jakieś, wariacie. No o Jezu, ale śmierdzące, ty.
Chciałem kwiatka namalować, żeby było, bo tak cały czas rysuję tylko te serduszka z tyłu, chciałem kwiatka i mi nie wyszedł.
Ty, ale ja stokrotkę narysowałem ten, koniczynkę, widzisz? Jak ładnie mi wyszła koniczynka?
No a mój kwiatek tak upośledzenie takie.
Tak, 2 na 10. To mówisz? Dawaj, tu mamy jeszcze po dymku. To teraz dam ci jakiego chcesz? Niebieskiego czy żółtego?
Niebieskiego.
Bierz niebieskiego. Kolor nieba, in the sky. Dobra.
O, ja wodę zrobię.
Wodę? A ja słoneczko narysuję.
Tak, wodę.
O, anuette, moja kochanette. A może takie kółeczka porysuję?
O,
Ude, pa. O, wie.
O, słoneczko dla starej, jakby to kiedyś oglądała, to... Nie? Jak się udało? 07!
No powiedziałem wodę.
07 jest!
Powiedziałem, że wodę, tylko że nie powiedziałem przez jakie o.
No, a ja tak narysowałem rurę do szelek, widzisz? To jest rura do szelek. Tam wkładasz szelkę i strzelasz. Widzisz? Gruby ma miłość, nadzieję, szczęście i rurę. A u Grzesia flaszeczka i zdechły kwiat.
I kwiatuszek. <laughs> Zdechły kwiatek.
<laughs> O. Mamy takiego single shota dymnego. Wycelujemy go w ścianę, zobaczymy, co się stanie, gdy... Chyba przypuszczam, że tam będzie lepsza ściana. Zobacz, Grzesiu.
Tu masz jakieś doły.
Nie, patrz, patrz, będzie idealnie tu. Patrz. Dobra. Odpalaj, wariacie. I uciekaj tylko. Bezpieczna odległość przede wszystkim. Gdzie tu uciekaj? Tu zaraz stało. A ja! Wiecie, no bezpieczna odległość to przede wszystkim, nie? Ty, to wygląda, jakby z shotguna przyfasolił.
No.
Zobacz. I to są kulki te dymne, które lecą w powietrzu i dymią. A one tutaj po prostu się nie rozpaliły i się porozbijało ścianę.
Mhm.
Ty, tak byś kogoś wycelował, tak z shotguna, jak ze śrutówy.
No.
Ja cię nie pierdzielę. Najpierw leci single shotcik z piskiem. O. Ścianę płacz. Rozwali go czy nie? Ła! Rozkokosiło go, człowieku. Nie miał najmniejszych szans, no chance.
Jak tylko pisnął.
Dawaj, dawaj teraz tego z hukiem i uciekaj, Grzesiu.
Taki zniewieściały.
Tak, ale widać, potem wam pokażę gdzie. Dawaj teraz tego z hukiem i uciekaj. Uciekaj, głupcze! Raport! Uciekaj, głupcze! Rozwaliło pocisk, ale ten pocisk spadł obok niczego, na szczęście. Bo w siatce mamy garnek, zapomniałem. W siatce był garnek. Więc wszystko tak jest robione, że jak ma w coś uderzyć, no to jest ten pocisk. To wszystko jest tak zrobione, że jak coś uderzy, to ma się zniszczyć. Tutaj ten single shot dziabnął z piskiem. Ładnie go rozpierdzieliło. Ale ten hukowy nie widzę, gdzie walnął. Nie widzę. Z boku staniemy. Bierzemy garnek. UFO. Proszę.
I gotujemy.
I z garnka niech leci wariat. Tylko tam trochę w bok, żeby wyleciał. Bo to już starczy nam tych przygód, żeby w gałązki walnął, nie? Będzie dobrze, Grzesiu?
Grzesiu wymierzył. O. Teraz będzie dobrze. Teraz nie ma gałązek. Dawaj, wariacie, odpalaj. O kurde.
Kręć się maleńki, kręć.
Poleci czy nie? Pójdzie jak strzała Herkulesa? Ale ten ma duże problemy z odlatywaniem. Dawaj teraz Crazy Donata. UFO wyleci, ale Donat... O, teraz czerwony jest.
No.
Dawaj Donacika do garnka, uważaj, bo garnek może być ciepły. Mordziaty, dawaj. Zaraz zobaczymy, czy poleci.
Ciepły!
Ciepły?
Ciepły!
No bo tak grzał się. Chociaż... Ledwo co? O kurde, ty, na nas leci. Tak też tak miał problemy z wystartowaniem. I to z garnka. Dawaj muertę. Wciskaj do rurki, może się nie fiknie, nie? O, musisz, Grzesiu, wycelować dobrze. O, jest bardzo dobrze.
Tylko to może się do tyłu przechyli.
No to... Oby nie. Grzesiek, wierzę w ciebie. Leć.
Poszła?
No, poszła.
Eł, eł. Au.
Patrz, Grzesiu. O, na Andrzeja. Nie, chociaż ona... Tu... Ty, pa, trzyma się. Nie, to zbyt głupie i niebezpieczne. Dobra.
Fire!
Dawaj blaścika. Z buteleczki, należąco. O kurde, musimy trochę niżej kaczorek dać.
No.
Kapkę niżej, weź drugiego blasta. Tu musimy troszeczkę niżej ustawić. O, teraz będzie dobrze. Nie chuć po tym. O, dawaj, dawaj drugiego blasta, wariacie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tu jeszcze druga rakietka była.
No to tą cichą dawaj najpierw, zobaczymy, czy jest dobrze. Dawaj. Wkładaj tą cichą małą z piskiem. Zobaczymy. O. Ja Wajta Sznela. Ty miałeś kiedyś podobną kurtkę, jak pierwszy raz byłeś na strzelaniu.
Bo to możliwe, że to ta sama.
No, chyba tak.
Bo ona jest stara jak świat.
Dawaj, wkładaj blasta. Blasto poleci.
Bo ona jest do zadań specjalnych. Dobra kurtka z Lidla.
Dobra kurtka z Lidla.
No, ona w Lidlu chyba ją kupiłem.
Ło!
Chyba się rozbiło o coś.
Chyba tak. Blaścik.
No.
Dawaj, kaczorek. Blaścik na garnku. Nie, garnek na blaście.
Ty efektem opierdzieliłem. Centralnie efektem dostałem w kurtkę. Zobacz. Widzisz?
Aha.
Jest mała dziurka. Ty ci dziurka jest. Właśnie dlatego kaczor ma lepszą bluzę. Bo ja mam na przykład taki ala syntetyk, nie? Albo polary tak samo się nie nadają. Dobra, kaczorek, dawaj te wszystkie do torebeczki wrzucamy. Garnek zostawiam, bo tu będziemy sobie testować petardy na garnku później. Zabieramy wszystkie śmieciochy. Dbamy o środowisko. Wszystko do torebeczki. Dawaj, dobra. I lecimy dalej. Dobra, Grzesiu, dawaj. Najpierw single shotcik z piskiem, taki delikatny, jak to się mówi. Kamera na statywie, więc bezpieczna odległość dla nas. Myślisz, że przebije się przez płótniaty dach?
Myślę, że nie.
To samo co tam. Od razu pocisk rozwalony. Nawet nie zdążył się rozkokosić. Prykło, prykło. Teraz wygląda, jakby się szopa paliła. Dym tak się unosi, widzicie? Jakby się szopka paliła. No dobra, Grzesiu, no to teraz trzeba przejść do czegoś lepszego, mianowicie odpalaj, nie dygaj. Będzie dobrze. Dawaj, Grzesiu, zobaczymy. Czy odpalaj, nie dygaj się przebije przez szopkę, czy rozwali pocisk. Czy będzie na dole hitshot? Bo one i nad ziemi potrafią wybuchnąć. O, rozwaliło go. Rozwaliło. Czyli single odpalaj, nie dygaj były bardzo wrażliwe na łupnięcia. Zobaczcie, ui. Ty to co, petardkę wrzucamy do szopy na sam koniec?
A jak?
Mamy petardkę. Jako iż nie było żadnego showtime'a. Czy rakietkę.
Że do środka?
No. O, masz. Grzesiu, rakietka blasik do szopeczki. Będzie ją widać? O. Worek ze śmieciami jest, żeby nie było. Łopi! Łopi. Też się zniszczyła. Patrz, czyli większość pirotechniki jest tak wyprodukowana, że jak walną w jakiś cel twardszy, mają za zadanie się rozwalić. Ty, dawaj tam zobaczymy, czy przez dach przeleci. Dawaj, blasta! Kaczor, jakie ty masz spowolnione ruchy.
Ja nie wiem, gdzie są, dopiero wstałem.
Jak? Ty, zobacz, ty zobaczymy, czy przeleci. Mamy odpalaj, nie dygaj single shota. Masz rakiety dwie, dawaj. Zobaczymy, czy się przez dach przebije. Ona ma czub, wariacie. O, to jest dobry pole position. Dawaj, zobaczymy. Ty. Ale uciekaj, bo to jak rykoszetuje.
O!
Wbiła się.
Wbiła się w daszek?
No musiała się wbić, bo była w powietrzu.
No, dawaj jeszcze jedną. No wiesz, dach jest zbutwiały, więc on jest mięciutki. Dawaj jeszcze jedną.
No wbiła się.
Tak?
No.
Zaraz zobaczymy, dawaj jeszcze jedną. Ja tu nie stoję, bo tu efekty koło kamery latają. Staniemy sobie za murkiem dla bezpieczeństwa. O! Tato headshota zapierdzieliła! Ty od razu przy starcie. Więc to jest przykład, dlaczego należy zachowywać przede wszystkim zawsze bezpieczną odległość.
Przystarczy.
Zawsze. I nie puszczać takich rakiet z ręki. Zobaczcie, ledwo wystartowała i kaput. A co to tam jest? Rakieta Fireball
Na ziemia.
na ziemi. Dobra, odpala ich długą kaczor, bo... Tylko uszek nie zatykaj, wreszcie poczuję smak prawdziwego huku. <laughs> Kurde, ale dupło! Powiem ci, Fireball to jest Fireball.
Dobry.
To jest chyba najlepsza rakieta ever w tym roku. A jest single shotcik.
No, oczyściło.
Trochę oczyściło trochę teren.
Patyczek został.
Tutaj zobacz, ile błota chyba jest. To świeże błoto? Chyba tak. I nasz single shot. Zobacz, go poheretało.
No.
Dobra. Single shot nasz. Papierek nasz. A tu mały single shotcik.
Tego to już zupełnie folikę.
W 2019 czy 2018 tu żeśmy dudnili. W tym miejscu żeśmy chyba...
15 chyba.
Albo 18. Tu żeśmy kiedyś było pełne jezioro. Było tu jezioro. I żeśmy tutaj napierdzielali petardami. Teraz po jeziorze została kałuża. Grzesiu, dawaj. Mała rakieta hukowa od Funke w błotku, a potem będzie lupo. Dzięki, ostrość.
Wodko na mnie spadło.
Dobra, dawaj lupo. Ty, ona zamiast wyostrzyć, to ta kamera bardziej rozmazała. No ale dobra, zobaczycie później sobie ten, wyrwę. Rakieta to rakieta, no najważniejsze, tu błoto spadło. Teraz lecimy z lupo. Tak jak powiedziałem, my w tym roku nie inwestowaliśmy w petardy, bo to wszystko te dwugramówki albo półgramówki, tam parę petard mam, ale bez szału. A cię teraz załatwię. Zblokowałem ostrość i szachmat.
Ale głęboko weszło.
Tak?
O kurwa! O to nie!
Ty! No z 25 metrów błoto przeleciało. Z 25 metrów błocisko przeleciało. Morał na taki, ja muszę na tej kamerze ustawiać manualną ostrość za dnia, bo widzę, nauczyłem się na tej G9 czy jakoś tak. Jaki wiatr jest. Tamta ma dobry autofokus, ta nie ma takiego autofokusa. Zobaczymy, co tutaj się stało. Ty, tu była rakieta chyba, nie?
Tak.
Tu była rakieta. Tu było lupa. No, ładnie. Good job. Kuśtykowy garnek. Zumbumek. Tylko kaczorek, jak podpalisz garnek i tak przydepć delikatnie, dobra?
Jo. Jo, dobra.
Tak, tak. Ja tylko muszę manualną ostrość ustawić dla bezpieczeństwa, żeby się ładnie nagrało. Tak słabo przydeptałeś, no ale jak ci będzie.
Dobra.
Poleci w lewo. Doleciało do korony drzewa.
No.
Doleciało do korony drzewa. Nie biorąc pod uwagę, że to jest bardzo ciężki gar.
No.
No a taka sosna, no z 30 metrów ma. Ty, to teraz dla przykładu weź taką rakietkę, zobacz. Mam taką zwykłą rakiecinkę. Taka rakietka, rakietka, rakietka. Ty, ale oni tu jeździli to. O, dobra. Jak podbiłem chociaż na 5 metrów.
A nie przydeptałem, kuźwa jeszcze.
Nie, bo byś kija złamał. Ty, zdechła. Weź kija. Ty, no rakieta zdechła. No weź kija, Grzesiu.
No już biorę.
<laughs> Sam się o kija bym przewrócił. O, jest rakieta. Dobra, to weźmiemy drugą. Pamiętam kiedyś, jak zaczynaliśmy strzelać. Trzymaj rakiety. Pamiętam, jak kiedyś zaczynaliśmy strzelać, to pisali nam, że... Wbijaj drugą. To pisali nam, że my dusiliśmy ląd. Że ląd się udusił, dlatego rakieta nie dziabnęła. Ten ląd ci się pod wodą pali i ten ląd nie potrzebuje powietrza. Ale pamiętam kiedyś, jak mi ludzie właśnie pisali. Dawaj. I na sam koniec idziemy na takie fajne miejsce. O.
Puu. Z 3 metry może podbiło. Więcej dymu niż to warte. Nasza słynna miejscówa, no niestety dekiel ściągnięty. Ambonka jak najbardziej jest, ale okienek się nie otwiera. Nawet znalazłem stary garnek pod kolor Megatronika. Dawaj, Grzesiu. Kurde, i na tym polu żeśmy zaczynaliśmy imprezę. Ty to jak cipek przyciskasz ten garnek. Ja ci pokażę, jak to się garnek przybija. Ło!
Ten jak jest szerszy, to wolniej opada.
Wolniej opada, aerodynamika. To masz teraz na koniec Black Deatha. Na koniec odcinka Black Deathik. Ja ci pokażę, jak się przybija, Grzesiu. Dawaj tego garnka tutaj. Całą sztuką. Kiedyś tam tej chałupy w ogóle nie było. Tu nie było chałup, ale dzisiaj tu będzie Katiusza. Będzie dobra Katiusza. Dawaj. Wyciągnij świński ogonek.
Wyciągnąłem.
<clears throat> Przygotuj ten garnek.
Show me your mój master.
Odpalaj. Tak się przybija. Black Death to jest... Im mocniej przybijesz, tym lepiej poleci. Dobra, to na tyle. Koniec. Trzymajcie się ciepło i na razie.